Od 2 lat żarowski zespół szkół kształci młodych ludzi w zawodzie kolejarza. To tutaj młodzi żarowianie uczą się, poznają najważniejsze zagadnienia dotyczące kolejnictwa, korzystają z praktycznych zajęć i uczestniczą w międzynarodowych targach. Uczniowie Technikum Transportu Kolejowego w poniedziałek 8 grudnia uczcili Dzień Kolejarza. Uczcili go nietypowo, bo sami musieli zmierzyć się z niełatwym zakresem pytań dotyczącym kierunku ich nauki.
Oprócz tego, tak jak na imprezie pokazano, dzieci zwiedziły w tym roku szkolnym targi kolejowe w Berlinie InnoTrans, na których pokazano wiele nowoczesnych urządzeń, wiele nowoczesnych tramwajów, wagonów kolejowych i no, myślę, że jest to przyszłość kolei, dlatego chcemy kształcić również dla przyszłości.
Wśród zaproszonych gości na spotkaniu zorganizowanym przez uczniów Zespołu Szkół w Żarowie nie zabrakło miłośników kolei. Byli także wśród nich ci młodzi żarowianie, którzy dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z tym zawodem.